A ile baterii wskazuje?
Tam taka bateryjka jest, wiesz?
A nie wiem. Bateryjka? A to jest bezdźwięcznie nagrywanie, dobra.
Mhm.
Dlaczego bezdźwięcznie? Nie.
No, bez. Tak jest włączone, żeby bez dźwięku. Nie wiem dlaczego.
Nie.
Nie.
No zobacz. A nie, bez flesza. Co ja to pieprzę?
No coś pieprzy, coś pieprzy.
Okej, coś pieprzę.
A ile baterii?
Jezu. Zobacz, że niby coś tam robi.
Tak. Tylko się to wygląda jak taki brudas. <laughs> O matko. To jest takie jakieś zaburzone proporcje się robią, że to takie... O, teraz macie normalne głowy. Takie same. A jak tak stoi się, to Gusia ma taką wielką tą taką czekitę, a ty taką małą jak ten, jak wydół.
Bo jestem Chiquita, a Mirella to Zwikuta.
<laughs> Co jest?
Co robić? No masz.
Cześć wsiury.
Ładna dzisiaj.
Czy nie jestem podobna?
Do kogo?
Siury, ale
Cokolwiek.
Wsiura numer 1 i wsiura numer 2.
siuracze.
Wsiuracze.
Idziemy.
Dobrze ci idzie, dobrze w tych szpileczkach.
Mamo, chodzę, chodzę.
Idę, o świetnie.
Nie rozśmieszaj.
Jesteś boska. Widać, że to twoje środowisko, Mirella, jest.
Podać ci pomocną lalkę. Jaki głupi. Boże, Boże.
Ała, jak mi nogi popaliło.
Normalnie córka leśnika.
No zobacz.
Dobrze ci się trzymają szpilki tej skarpy? <laughs>
Ja proszę, tak pracuje Ada.
Tak, to są te naturalne, zaczepiane pasma, tak? Jeszcze masz wsuweczkę, bo mi się to nie trzyma.
<laughs> Nie, proszę bardzo. Coś tam jest. Najgorsze jest to, że tu nic nie widać. O Jezu. Co ty mnie kamerujesz? A ten? Ja o tym nie wiem.
Nie, no tak.
O Chryste.
Co on chce?
No 3, 4.
Świeczę tą blendą. Czekaj.
Świecem.
3, 4. Cień, zajebiście. 3, 4.
Słuchaj, te twoje 45 trampki były wygodniejsze niż te 35.
Mirella, nie kładź się tam w śmieciach.
A ja lubię. Idźcie tam.
A dlaczego najgorsze przed nami?
No bo my jeszcze mamy pozować, przecież ja coś zapomniałam.
No jak no nie wiecie, dlaczego najgorsze przed nami?
No nie wiecie, no nie wiecie.
No hello!
Bo obiadku nie jedliśmy?
To też, ale po obiadku co będzie?
Jaka to jest niesamowita przesłona. Wszystko jest ostre. Mirella, Gusina i tam te domy, te wiaty w tle. Tam.
I te piękne, skracające nogi.
Czekaj, ja może zrobię tak jak Mirella, czyli tak, tak o.
Przepraszam, czy sandałki coś...
O, tak. Tak.
Czekaj, bo mi ten jednorożec odpadnie zaraz.
I co?
A ty metal!
Gwiazdy.
O Boże!
Co?
Jak ty wyglądasz, jak miał ze 40 lat?
Serio?
Jezu!
Fu.
Ty kamerujesz dalej?
Tak, kamaruję.
Nieustraszeni. Pasja. I trwał.
Co mam zrobić?
I tak O. Czekaj.
Spadła mi broszka. Broszka mi spadła.
Znowu? Gdzie?
Ty musisz konkretyzować swoje
Co?
Pokaż się!
sesje. No to idzie indziej. No ja nie wyjdę tutaj, wiesz jak się boję?
No pomachaj!
Poczekaj.
Czego się boisz?
No wychylać się tutaj. Mi się w głowie kręci, jeszcze tutaj kurde rypnę.
Jak ty jesteś mało widoczny, to nieważne, co tam robisz.
Już? Ciężarówki na mnie patrzą.
No nie wygłupiaj się, no! My czekamy na ciebie.
No staram się, staram.
To coś za mało się starasz.
Nie tak daleko od siebie. No. To nie tak wysunięta ręka daleko, tylko musi być tak jakby zwarte tu pod sobą.
No.
No, dobra, tak.
Jak tam, Gusia?
Tak drugą.
Jak o tak będę siedziała, to będzie dobrze.
Jak tak będziesz, a da się jeszcze bardziej te nogi na skos? Tam?
Majty tylko popraw sobie.
Żeby jak najdłużej one były, jak najdłuższe.
Mirella Szymoniak.
Co?
Tylko ona fotografuje w staniku.
I w butach na obcasie, których dzisiaj nie ma. Czemu? W zasadzie nie ma.
Zagnij se te buty.
Tak nie. To jest dobre.
Jak tam? Ugotowałaś się już tu?
Myślałam, że z tym będzie gorzej.
Że gorzej będzie? Nie jest tak źle?
Z tym nie. To nie jest takie gorące, naprawdę.
A tamto?
Ja to, dla mnie to ty wyglądasz jakbyś miała zaraz wyparować.
To było gorące.
O, proszę. A czy to się nagrywa na kwiatuszku? To dobrze. Jakże to?
Zastrzeliłaś mnie?